Lubisz oglądać klipy swojego ulubionego artysty?
Długo czekałem na możliwość tworzenia z moimi fanami. Teraz to staje się możliwe. Clipontheroad.
Zróbmy to razem.
Najważniejsze, że słuchacze będą odpowiedzialni wraz z artystą.
Clipontheroad. Nastał nasz czas. Więź między artystą a słuchaczem jest jeszcze większa. One love.
Lubisz to, co robię, lubisz mój band, wchodzisz na Clipontheroad i robisz teledysk ze mną.
Iskra pochodzi od słuchaczy.
Wspólne działania, wspólny cel, na przekór innym. Weźmy sprawy w swoje ręce.
Możemy sami kreować rzeczywistość.
Będzie nas coraz więcej. Teraz to jest możliwe.
Grupa promująca działanie. Grupa promująca działanie.
Clipontheroad to nowa rzeczywistość, nowy poziom i zupełnie nowy wymiar.
To jest nasz czas.
Nasz czas.